Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, na wieki wieków. Amen. Nawet nie jestem w stanie wyobrazić sobie cierpienia Maryi, gdy przez 3 dni szukała zagubionego Jezusa. Dzisiejsza Ewangelia odsłania nam tajemnicę serca Matki Bożej. Maryja wprost mówi: Synu, czemuś nam to uczynił? Oto Ojciec Twój i ja z bólem serca szukaliśmy Ciebie. A Jezus wcale nie daje jej łatwej odpowiedzi. Mówi: dlaczego mnie szukaliście? Czy nie wiedzieliście, że powinienem być w tym, co należy do mego Ojca? Maryja nie rozumie odpowiedzi Jezusa. Ostatnie zdanie Ewangelii z dnia dzisiejszego mówi nam, jak Maryja zachowywała się w momencie, kiedy nie rozumiała, co mówił jej syn, kiedy nie rozumiała jego działania. Maryja zachowywała wszystkie te sprawy w swoim sercu i rozmyślała o nich. To jest bardzo ważna wskazówka dla nas, szczególnie wtedy, gdy dzieje się coś, czego nie rozumiemy, gdy musimy zrobić coś, czego nie rozumiemy. Czasami dzieci, gdy uczą, przygotowują się do pierwszej Komunii Świętej, no i pewnie wiecie, że jest to czas, kiedy właśnie trzecioklasiści muszą bardzo dużo się uczyć różnych modlitw, pytań, no i różnych takich rzeczy dotyczących naszej wiary, których nie do końca rozumieją. I czasem dzieci mówią: proszę pani, dlaczego ja mam się tego uczyć? Ja nic z tego nie rozumiem. Ja was rozumiem, że nie rozumiecie, ale czasem tak jest, że pewne sprawy po prostu musimy zapamiętać. Musimy przechowywać w swoim sercu i przyjdzie taki czas, kiedy Pan Bóg odsłoni nam znaczenie tych słów, kiedy Pan Bóg odsłoni nam znaczenie różnych wydarzeń. I to dotyczy nie tylko spraw uczenia się modlitwy, ale są różne takie wydarzenia w naszym życiu, jakieś takie nieporozumienia na przykład, albo takie rzeczy, których po prostu nie rozumiemy. Nie rozumiemy, dlaczego tak się dzieje, dlaczego mnie to spotkało, dlaczego to się wydarzyło, dlaczego chciałam mieć takie wspaniałe wakacje, a tu nic się nie udało, dlaczego moje koleżanki w klasie są takie niemiłe, albo dlaczego w moim domu dzieje się to, a nie coś innego, dlaczego jest tak, a nie inaczej. I czasem trzeba, tak jak Maryja, po prostu zaufać i po prostu przechowywać tę sprawę w swoim sercu i tak pytać, tak jak ona: synu, czemuś, Jezu, czemuś nam to uczynił, czemu mi to uczyniłeś? Ale nie z wyrzutem, ale z taką otwartością i gotowością czekania na odpowiedź. Czasem ta odpowiedź przyjdzie po kilku latach, czasem szybko. Ale Maryja uczy nas czekania. Czekania na odpowiedź, czekania na to, aż Pan Jezus w swoim czasie odsłoni przed nami znaczenie różnych wydarzeń naszego życia.
I tego Wam życzę. Życzę Wam cierpliwości, abyśmy tak jak Maryja cierpliwie czekali, aż Pan Jezus wyjaśni nam to, czego w tym momencie jeszcze nie rozumiemy. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus na wieki wieków. Amen. Pa!